Hej! Z tej strony Niko z yoga.pl. Witam Cię na drugim dniu wyzwania z marką Yoga Bazar oraz Say Yoga. Dzisiejsza praktyka to krótka praktyka przeznaczona naszym biodrom i ich mobilności. Jeżeli Ci się spodoba, to zapraszam na cotygodniowe wtorkowe zajęcia online, które są dostępne bez wychodzenia z domu, bez opłat, bez subskrypcji, jedynie w zamian za wirtualną kawę. Więc w opisie znajdziesz więcej informacji, a teraz ruszamy. Także od razu. Tak jak Ci wygodnie, usiądź sobie w siadzie skrzyżnym lub w vajrasanie, wydłuż kręgosłup i zamknij delikatnie oczy, aby przygotować się na praktykę. Weź głęboki wdech do żeber. Głęboki wydech przez usta. I jeszcze dwa razy. Głęboki wdech. Wydłuż kręgosłup, wydech ustami. Raz ostatni. Super. Utrzymuj oddech do żeber. Barki zrolowane do tyłu. Spokojny oddech. Z kolejnym wdechem unieś dłonie do góry, ręce do góry, otwórz oczy. Z wydechem lewa ręka na lewą stronę. Delikatnie wyciągnijmy prawy bok naszego tułowia. Wdech góra. Wydech lewy, mocno odepchnij się delikatnie od prawej ręki, otwieraj klatkę piersiową, wdech góra, wydech jeszcze raz na lewą stronę, odepchnij się delikatnie z lewej ręki, otwórz klatkę piersiową, wdech góra, z wydechem na prawą stronę. Otwieraj klatkę, super, wdech do centrum i zacznijmy z takim mobilizującym trochę ćwiczeniem dla naszych bioder. Będziemy powolutku najpierw otworzymy stopy jak do takiej szerokiej Baddha Konasany. I będziemy powolutku, trzymając prosty kręgosłup, ręce mogą być, albo możemy trzymać się za nasze łokcie, albo tutaj, jak Wam jest wygodnie. Chcemy utrzymywać prosty kręgosłup i podchodzimy naszymi pośladkami w stronę naszych pięt. Hop. I z wydechem. Mocne, głębokie, dalekie takie kroki, tylko że pośladkami. Hop. I daleki krok. Super. I jeszcze raz do przodu. Mocne, Dalekie kroki, trzymaj biodra otwarte i tutaj na wydechu wracamy. Hop. Nie zapadaj się w barkach, barki otwarte, daleko od uszu. I to samo jeszcze raz ostatni do samego przodu. Hop. Wdech. I z wydechem zostajemy tutaj. Możemy przechwycić nasze stopy, otworzyć klatkę, pociągnąć kolana do maty. Z wydechem delikatnie ukłonić się w przód. Wdech góra. Wydech jeszcze raz. Pogłębiamy nasz skłon. Wdech góra. Z wydechem od razu przejdź, przełóż swoje kolana i przechodzimy do klęku podpartego. W klęku podpartym wypchnij się z górnych pleców, nie zapadaj się tutaj w łopatkach. Ciągle się wypychamy, kolana na wysokości naszych bioder. Tutaj wdech, z wydechem prawy łokieć prawe kolano do prawego łokcia i zrobimy kilka takich obszernych okrążeń naszym prawym biodrem. Nie uginaj rąk, nie uginaj łokci. Mocne, solidne okrążenie. I do przodu. Wdech, wydech. Super. Wdech. I z wydechem odstawimy prawe kolano na sekundę. Poprawimy się w tej pozycji i na kolejnym wydechu uniesiemy prawą nogę do góry. Wdech. Z wydechem prawa noga do boku. Tutaj trzymamy. Z wydechem prostujemy prawą nogę. Wdech. Wydech. Odpychaj się mocno od swoich ramion, od swoich dłoni. Wydech, prostujemy. Wdech, wydech, prostujemy. Odpychaj się z barków, nie zapadaj się. Łokcie proste. Jeszcze jeden wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Przytrzymamy z wydechem od razu prawe kolano po zewnętrznej stronie lewego. Delikatnie siadamy sobie w stronę naszych pośladków. Tutaj możemy przejść trochę bardziej do przodu, do tyłu. Możemy zostać statycznie, tak jak Wam się dzisiaj podoba. I z kolejnym wdechem, hop, przejdziemy do naszego Do naszej pozycji stołu i od razu na drugą stronę wdech, wydech, lewe kolano do boku. Utrzymujemy mocno zaangażowane mięśnie core i z wydechem prostujemy lewą nogę. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech. Nie zapadaj się w łopatkach. Jeszcze 5, 4, 3, 2, kolano ciągnie do góry. 1, wdech. Z wydechem lewa noga do przodu, lewe kolano na prawe i delikatnie siadamy sobie w stronę naszych bioder. To było ciężkie, ale nasze biodra i nasze pośladki muszą pracować, bo często są pomijane w praktyce jogi. Super. Wdech, powrót do naszej pozycji stołu i z wydechem pies z głową w dół. Tutaj poprzeciągaj się, głowa luźno. Głęboki wdech, głęboki wydech. Pouginaj kolana. Mocno odepchnij się od stóp, od rąk. Biodra ciągnij ku górze. Statyczny pies z głową w dół. Tutaj wdech. Tutaj wydech. Ekstra. Na kolejnym wdechu prawa noga góra, delikatne przeciągnięcie. Z wydechem kolano, klatka piersiowa i przekładamy naszą prawą stopę pomiędzy dłonie. Odkładamy lewe kolano na ziemię. Wdech. Uniesiemy się tutaj i teraz przytrzymujemy naszymi rękoma, przetrzymujemy nasze prawe kolano i z wdechem będziemy unosić, hop, prawe kolano do góry. Jeżeli dla kogoś na stopie, na górnej części stopy jest boląco, to można podwinąć i na wdechu dopinamy, prostujemy lewą nogę. Wdech. Podwijaj kość ogonową. I nie chcemy tutaj unosić się hop do góry, tylko chcemy jak najmniejszy ruch w biodrach, żeby biodra nie unosiły się, a prostowała się sama noga Lewe kolano. Wdech. Wydech, opuść. Wdech. Wydech, opuść. Jeszcze jeden wdech. Wydech, opuść. Przejdź teraz dłońmi do wewnątrz. Możesz odsunąć prawą stopę do prawej krawędzi i tutaj tak się pobujać. Możesz prawą stopę ułożyć na prawej krawędzi i otworzyć jeszcze kolano prawe do prawej strony i z kolejnym wdechem postaramy się przechwycić lewą kostkę prawą dłonią. Otwórz się tutaj, pociągnij się do tyłu, a z wydechem przyciągasz stopę lewą do pośladka i chcesz odkręcić barki w stronę maty. Tutaj wdech. Stopa prawa może już być, może nadal być na zewnętrznej krawędzi, albo może po prostu być położona. Tutaj wydech. Jeszcze jeden wdech. Z wydechem opuszczamy lewą stopę. Wracamy dłońmi hop na matę i pozycja planku. Tutaj wdech. Z wydechem prawe kolano, klatka piersiowa i od razu prawa stopa na lewą stronę. I opuszczamy tutaj nasze biodra w dół. Możemy się trochę pobujać do przodu, do tyłu i delikatnie, delikatnie pozwalać naszym biodrom opaść w dół. Łokcie mocne, nie uginają się. Klatka otwarta do przodu. Tutaj wdech. Z wydechem hop, pies z głową w dół. Tutaj jeden wdech. Tutaj jeden wydech. Super. Wdech, rolujemy się do przodu, lądujemy w planku. Z wydechem chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. Tutaj jeden wdech. Tutaj jeden wydech. I od razu lewa noga. Delikatnie przeciągamy się, wdech. Z wydechem kolano, klatka. Wysuwamy się do przodu. Tutaj jeden długi wdech. Z wydechem odkładamy prawe kolano. Możemy odłożyć stopę. Wdech, ręce góra. Wydech, dłonie. Przepraszam, poprawię mikrofon. Dłonie na kolano lewe i to samo. Wdech, prostujemy prawe kolano. Wydech. Wdech, Wydech. Chcemy się odpychać od dłoni i podwijać kość ogonową i miednicę, tak żebyśmy tutaj nie robili takiego banana, bo za bardzo, za dużo nie poczujemy. Chcemy się odpychać i dopiero, ach, doprostować nogę, super. Wydech. Jeszcze dwa. Wydech i wydech. Super. Kładziemy dłonie na matę, odchodzimy lewą stopą do lewej krawędzi maty. Może odkładamy lewą stopę na krawędź zewnętrzną. Pobujamy się tutaj. Pozwolimy naszym biodrom opaść niżej. Poczuj, jak się Twoje ciało ma w tej pozycji. I z wydechem uginamy prawe kolano, przechwytujemy prawą stopę i najpierw odpychamy się, otwierając klatkę, a później kolano i pięta bliżej pośladka, a barki kierujemy w przód, w stronę naszej maty. Równolegle do maty. Tutaj wdech, tutaj wydech. Możesz się pobujać z lewa na prawą delikatnie. Tak jak jest Ci to dzisiaj na rękę, tak jak jest dzisiaj dostępne. Tutaj wdech. Z wydechem opuszczamy nogę i wracamy sobie hop do planku. Tutaj wdech. Z wydechem lewe kolano, lewy łokieć i od razu lewa stopa na prawą stronę. I opuszczamy biodra w dół. Może być ta noga oczywiście ugięta. Głęboki wdech, głęboki wydech, klatka piersiowa otwarta. Prawa noga naprężona. Popodnosić się można góra, dół, góra, dół. Tutaj wdech. I z wydechem powolutku pies z głową w dół. Tutaj wdech. Z wydechem rolujemy się do przodu. Tu wdech w planku, w wydechu. Hop, chaturanga. Wdech, pies z głową w górę. Z wydechem pies z głową w dół. Tutaj jeden wdech. Tutaj jeden wydech ekstra. Z kolejnym wdechem kolana na matę. I teraz takie mobilizujące nasze biodra, ćwiczenie. Będziemy odkładać prawe, będziemy odkręcać prawe, albo pokażę na lewej stronie w sumie. Lewa stopa do lewej strony odkręcona.
Podnosimy kolano, otwieramy je też do lewej strony i siadamy sobie na pośladku. Hop. Wdech, wydech, wracamy. Wdech, wydech, siadamy. Wdech, wydech, powrót. No to jeszcze ze dwa razy wdech, wydech. Można sobie usiąść na pięcie, można sobie podwinąć palce albo zostawić je na macie. I ostatni raz. Wdech, z wydechem siadamy. Super. Wdech i wydech. Wszystko na drugą stronę. Wdech, prawa stopa do prawej strony. Odkręcamy kolano do góry. Siadamy na pośladku. Wdech góra, wydech kolanko. Hop. I jeszcze trzy razy. Zrób tak, aby Ci było wygodnie. Kolano cały czas chcesz odwodzić do zewnątrz. Tutaj stopa na zewnątrz, na maksa. Kolano na zewnątrz, na maksa. I cały czas odwodzisz je do tyłu. Wdech. Hop. I ostatni raz. Wydech. Super. Wdech góra. I wydech. Powrót do pozycji stołu. Stąd od razu wydech, pies z głową w dół. Przeciągnij się z wydechem, popatrz w przód, albo przejdź, albo przeskocz. Hop. Wdech. Wyciągnij się, wydłuż kręgosłup z wydechem Uttanasana. I z wydechem powolutku opuszczasz pośladki na matę. I od razu z tej pozycji hop, schodzimy w dół, przyciągamy kolano, oba kolana do klatki piersiowej. Lewą stopę odkładamy, prawą stopę, krawędź zewnętrzną przechwytujemy i delikatnie przyciągamy kolano pod pachę. Jeśli dla Ciebie to mało, możesz wyprostować lewą nogę i trzymać sobie tutaj lewe biodro, żeby się ono nie otwierało. Łopatki leżą, barki rozluźnione. Przyciągamy delikatnie. Na wydechu staramy się wyprostować. Jeśli jest to niemożliwe, możemy przechwycić łydkę, wyprostować i pociągnąć. No albo możemy w sumie mieć też zgiętą, ale chcemy pociągnąć i otworzyć biodro do prawej strony. Tutaj możemy popróbować hop. Z delikatnym wyprostem.
Nie musi być ta noga prosta, tylko chcemy kilka takich ruchów jakby doprostowywania hop, nogi, ale ważne jest, aby cały czas to kolano było przy naszych żebrach. Wdech. I z wydechem powolutku przenieś prawe kolano na lewą stronę. Odkręć się. Pozwól Twojemu kolanu opaść. Twoja dłoń prawa na prawej stronie, głowa również odkręcona w prawą stronę. Tutaj wdech. Z wydechem zmiana. Hop. Albo stopa prawa leży, kolano ugięte, lewe kolano do klatki piersiowej. Przechwytujemy zewnętrzne i sobie tutaj trzymamy, ciągniemy dłonią delikatnie, <clears throat> przepraszam, napieramy lub prostujemy prawą nogę. I to samo przyciągamy kolano do zewnątrz żeber pod pachę. I teraz odkręcamy się delikatnie, delikatnie do lewej strony i staramy się wyprostować nogę. Delikatnie. Wdech. I z wydechem powolutku przenieś lewe kolano na prawą stronę. Odkręć się do lewej strony. Tutaj spokojny wdech. Spokojny, długi wydech. Super. Jeszcze jeden wdech. I spokojny, długi wydech. Z kolejnym wdechem unieś się do góry. Przytul kolana do klatki. Może nawet głowa, czoło w stronę kolan. Daj sobie dużego przytulasa. I z wydechem przejdź do szawasany, może dzisiaj takiej zmodyfikowanej, ze stopami na zewnątrz, a kolana do środka. Weź głęboki wdech. Długi, rozluźniający wydech. Zostań tutaj na kilka chwil, aby powrócić do swojego naturalnego oddechu.
Aby poczuć, jak czują się Twoje biodra po tej praktyce. A ja pięknie Ci dziękuję. Zostawiam Cię tutaj w spokoju dla samego i samej siebie. Jeśli bardzo się Wam podobało, a nawet jak się nie podobało bardzo, tylko się podobało, to zapraszam Was na wtorkowe lekcje online na moim kanale yoga.pl. Więcej informacji na dole w opisie, bez subskrypcji, bez opłat, bez wychodzenia z domu, jedynie za wirtualną kawkę. Dziękuję bardzo. Namaste.